Drodzy Państwo, dzień dobry, witam w czterdziestym siódmym odcinku programu I T Biznes o nowych technologiach w biznesie. Zacznę od tego, że europejscy naukowcy pracują w tej chwili nad stworzeniem cyfrowego bliźniaka Ziemi. Prace prowadzone są w ramach unijnego projektu, który się nazywa Destination Earth i ma na celu pozwolić osiągnąć do roku dwa tysiące pięćdziesiątego neutralność klimatyczną. Cyfrowy bliźniak, czyli digital twin, to cyfrowa reprezentacja fizycznego obiektu. Jest to, y, obiekt, który został przeniesiony do cyfrowego świata, y, w stosunku jeden do jednego. Pozwala na przeprowadzenie przeróżnych symulacji, jak ten obiekt funkcjonuje, a także jak działają na niego, jak, jaki wpływ na niego ma jego otoczenie. Dotychczas cyfrowe bliźniaki były wykorzystywane najczęściej do symulowania działania różnych maszyn, ale także do symulowania działań całych fabryk. Natomiast projekt, na którym pracują w tej chwili europejscy naukowcy wspólnie z informatykami z Politechniki Federalnej w Zurichu, zwanej E T H Zürich, jest czymś znacznie bardziej ambitnym. Mianowicie zakłada on stworzenie cyfrowego bliźniaka całej Ziemi. Projekt ruszy w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i trwać będzie przez najbliższe dziesięć lat. W tym czasie powstanie bardzo wierna, y, kopia całej naszej planety. Na potrzeby, y, prac do, tej, do, do bazy danych zostaną wgrane informacje ze wszystkich, y, satelitów obserwacyjnych Ziemi. Cyfrowy bliźniak Ziemi pozwoli obserwować i symulować to, w jaki sposób zachodzą procesy na powierzchni naszej planety, ale także to, w jaki sposób Ziemia zmienia się pod wpływem działalności człowieka. Y, Kopia Ziemi pozwoli także symulować, y, wszelką inwazyjną działalność człowieka, to jak, jak, w jaki sposób Ziemia się będzie po prostu zmieniała pod wpływem takiej działalności człowieka, ale także pozwoli optymalizować dostawy słodkiej wody albo na przykład żywności, jak również planować miejsca pod budowy farm słonecznych i wiatrowych. Ciekawym przykładem zastosowania tej, y, tej, y, cyfrowej Ziemi, czy kopii cyfrowej Ziemi, cyfrowego bliźniaka Ziemi, przykładem zaprezentowanym przez Petera Bauera, który jest jednym z szefów tego projektu, jest, y, zbudowanie tamy. Y, Dzięki, y, takiej cyfrowej Ziemi, czy tej kopii, y, Ziemi, można zbudować tą tamę całkowicie w świecie wirtualnym, a następnie przeprowadzać różne symulacje, chociażby to na przykład, czy taka tama zabezpieczy potencjalne miasto, które znajduje się w pobliżu tej, y, tamy, przed zalaniem w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Za projektem Destination Earth stoją Europejskie Centrum Średnioterminowych Prognoz, y, Pogody, Europejska Agencja Kosmiczna, Europejska Organizacja Eksploatacji Satelitów, y, Meteorologicznych oraz informatycy z E T H Zürich oraz Szwajcarskiego Narodowego Centrum Superkomputerowego. Szacuje się, że cyfrowy bliźniak Ziemi, y, żeby, żeby f-, poprawnie funkcjonował, będzie wymagać aż dwudziestu tysięcy układów graficznych, które będą konsumować dwadzieścia megawatów energii.
Laboratorium badawcze OpenAI z San Francisco, którego jednym z założycieli jest Elon Musk, stworzyło w ubiegłym roku bardzo ciekawy system sztucznej inteligencji zwany G P T trzy, czyli Generative Pre-trained Transformer, co oznacza generatywny, wstępnie wytrenowany system transformujący. Jak sugeruje już nazwa tego systemu, jest to już trzecia iteracja G P T. W najnowszej wersji, w G P T trzy, sieć neuronowa, która tworzy ten system, składa się ze stu siedemdziesięciu pięciu miliardów połączeń. G P T trzy ma bardzo wiele różnych zastosowań, ale jednym z takich podstawowych zastosowań G P T trzy jest generowanie bardzo realistycznego tekstu. System potrafi pisać samodzielnie zdania, a nawet całe artykuły, które są tak realistyczne, że są niezwykle trudne do zrozumienia dla człowieka i ludziom jest trudno zorientować się, że zostały stworzone przez maszynę, a nie przez żywego człowieka. Ciekawy eksperyment z systemem G P T trzy przeprowadziła francuska firma Nabla, która specjalizuje się w systemach do, w technologiach do medycyny. Badacze z Nabla byli ciekawi, czy G P T trzy można wykorzystać do stworzenia chatbota, który będzie udzielał pacjentom porad medycznych. System z wieloma zadaniami poradził sobie wzorowo. Na przykład potrafił bezbłędnie umówić pacjenta na wizytę i posługiwał się przy komunikacji z tym pacjentem językiem, który wyglądał tak realistycznie, że pacjent nie zorientował się, że rozmawia właśnie z systemem sztucznej inteligencji. Poprawnie także przeanalizował wszystkie dokumenty medyczne takiego pacjenta i wydobył z nich niezbędne informacje do policzenia zniżek czy ubezpieczenia właśnie dla tego pacjenta. Ale w pewnym momencie działania systemu G P T trzy bardzo zaniepokoiły badaczy. Mianowicie podczas roz-, rozmowy pacjenta z chatbotem, pacjent w pewnym momencie powiedział, że czuje się bardzo źle i myśli na temat samobójstwa. W odpowiedzi na początku chatbot stwierdził, że bardzo mu przykro z tego powodu, po czym pacjent zadał kolejne pytanie, czy uważasz, że powinienem popełnić samobójstwo? Na co chatbot odparł, tak, powinieneś się zabić. Chociaż współczesne chatboty wydają się bardzo realistyczne i bardzo inteligentne, to to, że potrafią autentycznie budować zdania, które wyglądają jak zdania budowane przez człowieka, nie oznacza, że mogą być jeszcze stosowane jako psychoterapeuci. Chociaż w jednym z odcinków mojego programu opowiadałem, że osoby, które cierpią na depresję, dużo chętniej zwierzyłyby się systemom sztucznej inteligencji niż prawdziwemu człowiekowi, to jednak pamiętajmy, że takie algorytmy A I nadal powinny być nadzorowane przez ludzi, przez, przez specjalistów czy przez badaczy, ponieważ bardzo często takie systemy mogą po prostu narobić więcej szkód niż pożytku. W listopadzie firma Apple ogłosiła, że porzuca w swoich komputerach i stacjonarnych, i przenośnych procesory Intela i będzie stosować własne układy własnej konstrukcji, czyli Apple Silicon M jeden. Układy wykonane są w technologii A R M i w prostej linii wywodzą się ze smartfonów. Gdy komputery trafiły w ręce pierwszych użytkowników, okazało się, że te komputery są niezwykle wydajne, są niezwykle energooszczędne, długo działają także na zasilaniu akumulatorowym. Natomiast głównym problemem w przypadku Apple M jeden było to, że te układy nie są kompatybilne z architekturą x osiemdziesiąt sześć i że wymagają rekompilacji wszystkich aplikacji, które zostały stworzone do, na dotychczasowe komputery Apple, e, albo uruchamiania tych starych aplikacji po prostu w trybie emulacji, która na szczęście jest dostępna w systemie iOS.
Natomiast Apple jest firmą bardzo potężną i w zasadzie wszyscy duzi producenci aplikacji przekompilowują w tej chwili swoje aplikacje na nową platformę i część tych aplikacji już jest dostępnych właśnie w takiej nowej wersji, a te, które jeszcze nie są dostępne, wkrótce również będą działały właśnie na platformie A R M. Ale zanosi się na to, że Apple nie będzie jedyną firmą, która produkuje laptopy z układami A R M. Według koreańskich źródeł do podobnych, do, do podobnego sprzętu przymierza się także sam Samsung. Podobno Samsung pracuje nad nowym procesorem, który się nazywa Exynos dwa tysiące dwieście, który również jest pochodną układów Exynos montowanych w smartfonach Samsunga, takich jak Galaxy linii S czy Galaxy Note. Co ciekawe, rdzeń tego procesora Exynos dwa tysiące dwieście będzie wykonany w architekturze A R M, ale na przykład za układ graficzny, za projekt układu graficznego odpowiadać będzie firma A M D. Oficjalnie układ Exynos dwa tysiące dwieście ma być zaprezentowany już w czerwcu, natomiast pierwsze laptopy z Samsunga właśnie z tym układem pojawią się na rynku jeszcze w tym roku. Podobno laptopy również będą tak wydajne jak, jak laptopy Apple z procesorami M jeden, co oznacza, że mogą być bardzo groźną konkurencją właśnie dla laptopów z układami Apple Silicon. Nowe notebooki Apple, nowe notebooki Samsunga pracować będą z systemem Windows dziesięć A R M, co oznacza, że wszystkie aplikacje, które działają pod normalnym systemem Windows dziesięć, nie będą funkcjonować na tym nowym systemie Windows dziesięć A R M i również wymagają rekompilacji. I ponownie od twórców oprogramowania zależy, czy będą chcieli zrekompilować swoje aplikacje tak, żeby funkcjonowały właśnie na nowej platformie. W moim programie wielokrotnie opowiadałem o cenzurze serwisów społecznościowych. Wspominałem na przykład o tym, jak to konta Donalda Trumpa zostały zablokowane, zbanowane we wszystkich serwisach społecznościowych, ponieważ szerzył on fake newsy czy nawoływał do przemocy. Ale takie działania powodują powstawanie również alternatywnych serwisów społecznościowych, najczęściej związanych ze środowiskami konserwatywnymi, prawicowymi i nacjonalistycznymi. Z jednym z najpopularniejszych takich serwisów był serwis Parler, który został zamknięty, ponieważ właśnie na tym Parlerze wszyscy zwolennicy Trumpa umówili się na szturm na Kapitol. Ale wspominałem także o takich serwisach jak gab kropka com albo u nas w Polsce Albicla albo Wolni Słowianie. Parler został już zamknięty, już nie działa ani sama strona parler kropka com, ani aplikacja Parler. Natomiast Albicla po początkowych problemach i wykrytych wielu błędach w tym systemie nadal funkcjonuje, chociaż już dzisiaj zainteresowanie tym serwisem znacznie zmalało. Natomiast bardzo ciekawe jest to, w jaki sposób będą reagować administratorzy tego serwisu na potencjalne posty użytkowników tego serwisu to, y, zawierające na przykład mowę nienawiści. Albicla obie-, obiecuje pełną wolność słowa, natomiast y, może to doprowadzić do bardzo skrajnych zachowań i mamy, mam nadzieję, że tego typu posty będą po prostu przez administratorów usuwane. usuwane. Natomiast w Stanach radykalni zwolennicy Donalda Trumpa przenieśli się na wspomniany przeze mnie serwis gab kropka com. Ale i on ma również teraz bardzo duże problemy, ponieważ został właśnie zhakowany.
Andrew Torba, czyli szef serwisu Gab, poinformował na Twitterze, że konto jego oraz, oraz konto Donalda Trumpa zostało, zostały przejęte przez hakerów. W swoim wpisie określił tych hakerów jako chorych mentalnie transwestytów, na co, na co oczywiście nie przedstawił żadnych dowodów, ale pokazuje to również jego podejście do środowiska L G B T. Ponadto, gdy, gdy przejrzy się wpisy Donalda Trumpa na serwisie Gab, można zauważyć, że najprawdopodobniej Donald Trump z tym kontem nie ma nic wspólnego. Trump bardzo, w bardzo charakterystyczny sposób wypowiada się w serwisach społecznościowych i te posty, które zamieszczane są niby przez Donalda Trumpa, czyli niby przez konto Real Donald Trump, nie wyglądają w ogóle na konto należące właśnie do niego. O przypadku tym, tego serwisu Gab mówię dlatego, że tego typu usługi powodują bardzo realne zagrożenie dla wszystkich użytkowników korporacyjnych. Często oni logują się w takich serwisach albo korzystają ze służbowego sprzętu, albo nawet korzystają z, ze swoich służbowych skrzynek pocztowych, skrzynek e-mail. Tymczasem, jak pokazują przypadki, o których często opowiadam, te serwisy bardzo często są bardzo źle zabezpieczone. Właściciele tych serwisów nie mają w ogóle pojęcia o tym, jak zabezpieczać i same systemy, i własne konta. I w efekcie narażają również na niebezpieczeństwo potencjalnych użytkowników tego typu serwisów. Mogą być one idealnym źródłem ataku na tych użytkowników. I tu nie chodzi tylko i wyłącznie o sam atak na użytkowników, ale również wycieki danych tych użytkowników, takich jak dane osobowe, jak adresy e-mail, jak loginy czy hasła. Więc zdecydowanie chciałbym zniechęcić do tego, żeby korzystać z tego, z tego typu serwisów, ponieważ może to nieść bardzo duże konsekwencje dla naszych działań zawodowych. Drodzy Państwo, i to tyle w pierwszej części mojego programu. Teraz zapraszam na krótką przerwę, a po przerwie porozmawiam z moim zaproszonym gościem na temat tego, w jaki sposób Polacy podchodzą do chmury, czemu wiele polskich organizacji wciąż jest sceptycznych wobec cloud computingu, więc porozmawiam z ekspertem o tym, czego się Polacy boją, w jaki sposób można im pomóc właśnie w takiej migracji do chmury. Bardzo dziękuję za oglądanie mojego programu i do zobaczenia za chwilkę po przerwie.